Hej, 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 witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Baph Bafometias, a przed wami kolejny epizod z Better Minecraft. Słuchajcie, stała się rzecz niebywała. Niebywała i tragiczna e, zarazem. Słuchajcie, em, poza nagraniem śmigałem sobie, żeby znaleźć jakieś fajne miejsce na osiedlenie się. No i oczywiście moje szczęście doprowadziło mnie do momentu, w którym e, otarłem się odrobinę o niedźwiedzia, który postanowił zmasakrować mnie. E, jako że ja jestem wyrafinowanym wojownikiem, to chciałem z nim zawalczyć. Niestety okazało się, że e, było to kompletnie bezcelowe, e, bo niedźwiedź dziabnął mnie tak mniej więcej na trzy strzały. I to tak solidnie mnie dziabnął. E, więc... E, jestem bliżej spawn pointu niż byłem. <laughs> Wybrałem się w kompletnie drugą stronę i gdzieś tutaj myślę za chwilę <clears throat> gdzieś tutaj myślę za chwilę zaczniemy sobie, zaczniemy sobie osiedlanie się, bo myślę, że, że teraz to jest świetny moment na to, żeby się osiedlić. No ewidentnie, ewidentnie walka z zombie, z różnymi tego rodzaju przeciwnikami wychodzi mi niewiele, ale odrobinę lepiej niż, słuchajcie, walka z niedźwiedziem. Tak więc, mm, tak więc wyglądała moja y, niesamowita przygoda. No nawet nie wierzę, że nie zrobiłem sobie kolejnego, kolejnego cholernego kilofu. Ale słuchajcie, tutaj jest całkiem fajne miejsce. Trochę te koniczyny tutaj sobie e, zdzielimy. Ja myślę, że to jest całkiem fajne miejsce, żeby się osiedlić. Takie trochę piasku, trochę tutaj, e, trochę tutaj zieleniny. Także myślę, że tutaj, e, tutaj rozłożymy się troszeczkę z takim, e, z taką naszą bazą. Porozkładamy się troszeczkę. Może zrobimy sobie przy okazji jakąś skrzynkę, chociaż z jedną, szczerze powiedziawszy, żeby odłożyć mniej potrzebne rzeczy. Um, Okej. Czy ja mogę to zjeść? Mogę to zjeść i to odnawia mi nawet błyskawicznie życie. Nie tylko głód.
Okej. E, tak więc słuchajcie, e, tak sobie właśnie zrobimy. W ogóle te Twixy, czy ja mogę ich używać jako patyków? Czy to jest... Nie mogę. Znaczy mogę je przerobić na patyki? To jest pytanie. Mogę. Super. Darmowe patyczki. To mi się przyda na pewno. Zrobimy sobie więcej niż jeden kilof. Właśnie miałem powyrzucać to, co jest mi bardziej niepotrzebne. To, to jest akurat potrzebne. E, zrobimy sobie kilof, zrobimy sobie jeszcze siekierkę na wszelki wielki. Nawet dwie sobie zrobimy. Na pewno zrobię sobie z dwie łopaty, bo to mi się na pewno przyda. E, no i powiedzmy, że szesnaście, osiemnaście. Już słyszę tu jakieś niekoniecznie pozytywnie do mnie nastawione stworzonka. Z nimi akurat większego problemu nie powinno być. Aj, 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 aj. Te małe jegomoście mnie strasznie irytują. Ta noc będzie ciężka, ale chciałbym nie marnować jej na siedzenie w jakiejś bazie. E, tylko zdecydowanie e, chciałbym tutaj... Z tym gościem nie mam szans. <laughs> Z tym gościem nie mam szans. Trzeba się... Mm, trzeba się wkopać. Ale mnie zaskoczył teraz. No dobra. <laughs> Powiedzmy. God damn. Nie wierzę w to, co się właśnie wydarzyło. No tak się wpierdzieliłem. No ale dobra, słuchajcie, niech to życie nam się trochę odnawia. Ja bym chciał... E, w zasadzie to ja bym chciał troszkę przepalić sobie kobla. E, przepalimy sobie troszkę kobla. Coś tutaj do nas próbuje podejść. E, przepalimy sobie troszeczkę kobla i jak tylko tego e, fantastycznego jegomościa tutaj zmasakrujemy, mam nadzieję, że w miarę bezstratnie, w miarę miało być bezstratnie, e, to będę mógł zacząć pomału budować. Ok, weźmy sobie już drewno. Zbudujemy sobie, zbudujemy sobie, słuchajcie, na wstępie taką... Yy, co to jest? Mrówka. <laughs> Kto by pomyślał. E, zbudujemy sobie na wstępie taką niedużą bazę wypadową, e, która posłuży nam... Czy ja tą mrówkę jestem w stanie zabić? Czy ona bardziej zabije mnie? <laughs> e, mam dziwne wrażenie, że... Tak myślałem właśnie. Te mrówki będą chciały mnie teraz ubić. Wszystko chce mnie zabić. Wszystko. <laughs> E, zbudujemy sobie taki, e, no nazwijmy to niezobowiązujący domek. Coś w miarę prostego. Mam przynajmniej taką nadzieję. What the hell? Gość się po prostu zamienił w topielca, nie? Dzik niesamowity z tego zombie. Co tu się wydarzyło? No, widzę, że ta modyfikacja przyniesie nam wiele, wiele wspaniałych przygód, nie? E, generalnie. Mamy drewno. A że jest noc, to słuchajcie, myślę, że pięć raz dwa. Zbudujemy taki mikrodomek, nie? Taki, taki... E... A Boże, budowanie w nocy, nie? Ale... Ale wiecie co? No... Potrzebujemy, potrzebujemy jakiejś takiej bazy. E... Potrzebujemy jakiejś takiej bazy wypadowej, czegoś... E... Co to jest? Wow. Chciałem drzwi, a uzyskałem coś innego. E, chciałbym, chciałbym zbudować taką e, niedużą wypadową bazę. Okej.
Nic nadzwyczajnego, ale coś, gdzie ewentualnie uda mi się ewentualnie uda mi się spędzić noc, zostawić e, najpotrzebniejszy ekwipunek, wybrać się w stronę jakiejś e, przygody, a po wszystkim wrócić triumfalnie. E, no i kolejna rzecz, e, to bardzo chciałbym, żeby to wszystko e, później e, rozbudowywać. Czyli zrobimy sobie taką prowizoryczną bazę, którą potem będziemy mogli sobie swobodnie rozbudowywać, słuchajcie. Ja wiem, że, że ten odcinek pewnie zleci głównie na budowaniu tej bazy eee, i na ogarnianiu się z takimi pierwszymi, pierwszymi krokami. Musicie mi wybaczyć. Ale dużo rzeczy związanych, <laughs> związanych z Better Minecraft jest dla mnie jeszcze taką formą nowości. Eee, potrzebuję chwilkę przerwy taktycznej. No i jestem teoretycznie z powrotem. Eee, tak, tu jest, słuchajcie, stałe łącze z partnerką. E, tak jak mówiłem, córcia w szpitalu. Zresztą partnerka razem z nią w formie opieki. E, nie możemy być tam razem. Zresztą moja praca troszeczkę uniemożliwia mi e, taką możliwość. Tu mi się jakieś waypointy potworzyły. Ciekawostka. Niesamowita. E, tutaj zrobimy sobie bazę. Czy ja tutaj będę mógł sobie zaznaczyć... Ja teoretycznie mam tutaj waypoint, ale ja bym chciał go wyedytować. Czy ja mogę? Mogę. Nazwijmy go tak, y, domek, albo inaczej baza. Baza i niech będzie to złoty, y, złoty, złoty, złoty. Potwierdzamy. Jest baza, jest baza. Elegancko, słuchajcie, elegancko. Weźmy sobie teraz, przepalmy trochę piaseczku plażowego, żeby mieć już, mieć już tutaj troszkę, troszkę ochronki. A w międzyczasie mm, zróbmy sobie, no właśnie, Tak, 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 tak. Tu. O Jezu. Mm, okej. Weźmy sobie na razie tyle. A zróbmy sobie ze wszystkiego. Za chwilę sobie to... Za chwilę sobie to nadrobimy. Będę potrzebował odrobiny dirtu. Mhm. Zróbmy sobie to w ten sposób. O właśnie. I oblecimy sobie ten temat. To ja pewnie mi zabraknie. Na pewno mi zabraknie. Będę musiał pokopać troszeczkę. Ale może się uda. No, kurde. Strasznie, strasznie mnie to denerwuje. Tak trzeba tutaj z tym celować, żeby to... No, w każdym bądź razie, słuchajcie, staram się być w miarę kreatywny. Staram się, ja wiem, że te starania to pewnie spełzają na niczym. Ja nie, nie ukrywam, ja nie jestem najbardziej, słuchajcie, kreatywną osobą na ziemi. Eee, może kiedyś, jak byłem młodszym graczem, o, ta kreatywność była na, zdecydowanie była na większym poziomie. E, natomiast no w tej chwili widzicie, jest jak jest. Muszę się cieszyć, że w ogóle jest. Mam nadzieję, że się udało. Zajrzyjmy do piachu. Dobra. To już możemy sobie pomału wypełniać. Em, wypełniać ten nasz pusty, puste elementy. I tak, chciałbym, żeby ten domek wyglądał <clears throat> najprościej jak się da. Wiem, że, wiem, że ta modyfikacja oferuje bardzo dużo nowych y, światów, <clears throat> nowych miejsc. Twilight Foresty, nie Twilight Foresty, słuchajcie, tak, wiem, wiem, wiem. <clears throat> A może byśmy sobie tutaj urozmaicili ten domek troszeczkę. I tu sobie zrobili... O, taki sposób.
Zawsze jakoś lepiej będzie wyglądać, nie? Tak mi się wydaje, słuchajcie, że domek zawsze będzie trochę <coughs> o, ładniejszy. Mm. <laughs> Ciekawe, czy zginę szybciej. O Boże. <coughs> Wybaczcie. <laughs> Tym razem do wody. Tym razem do wody. No i właśnie, tu po, powstaje problem. Czy teraz postawi mi się ta kłoda tak, jak ja chcę? Tak, ale... Kurczę. O właśnie, i tu się zaczyna ten problem. To, że, że te kłody, to wszystko się teraz tak ustawia. Oh, god damn. Trzeba kombinować, słuchajcie. No, trzeba kom- kombinować. To, to jest dla mnie troszkę irytujące, nie? Że, że muszę takie tutaj kombinacje alpejskie stosować, żeby to wszystko jakoś banglało. Wygląda... No ajajaj. O tym mówię, o tym mówię, słuchajcie. No ale dobra, mamy. Trochę, trochę urozmaiciliśmy sobie ten domek. Cudów nie będzie. Zresztą ciężko cudów oczekiwać. Sobie podkładamy co nieco. Weźmiemy sobie dalej szkiełko. Te mniejsze najpierw okienka sobie wypełnimy. Super mi to poszło. Jedno okienko w tyłek. No ale niech będzie. No, za chwilę, za chwilę to będzie jakoś tam wyglądać, nie? Powiedzmy. Także tak czy inaczej, słuchajcie. Mm, słuchajcie, poczynimy na pewno jakieś, jakieś przygotowania, sobie trochę pozwiedzamy. No wiem, że, że Better Minecraft oferuje naprawdę, naprawdę dużo, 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 dużo. E, I jestem bardzo pozytywnie nastawiony. Teraz zrobię sobie króciutką przerwę, słuchajcie, bo muszę tutaj trochę ogarnąć, tak wynikło mi trochę rzeczy, które muszę ogarnąć teraz i za chwilę do was wrócę. No i tak, moi drodzy, jesteśmy, e, jestem, nie jesteśmy z powrotem. Jestem na bieżąco na łączach z, z moją partnerką, dlatego te przerwy takie intensywne co chwilę tutaj są. Mam nadzieję, że mi wybaczycie ten fakt. Nie jest to, nie jest to robione umyślnie, to znaczy no No wiecie, o co mi chodzi. No co, co ja tu będę dużo tłumaczył. No zdrowie dziecka jest priorytetowe i chciałbym być na bieżąco, więc jak dostaję właśnie tak jak teraz wiadomość, no to staram się, staram się tą wiadomość w miarę, o, kawałki szkła, w miarę, w miarę możliwości odczytywać, tak jak zresztą widzicie, sobie patrzę tu na lewo, tu na prawo, tu na, na O B S-a, tutaj na telefon. No mam szczerą nadzieję, że wam to nie przeszkadza, natomiast no nie będę ukrywał, jest tutaj taka potrzeba. Mamy tutaj jakieś, jakieś questy w ogóle. Click on me. Niesamowite. Skończyliśmy tutorial, super. Eee, słuchajcie. Masakra. <laughs> O, to są, to jest jedna z tych rzeczy, których jeszcze nie odkryłem, nie? To znaczy mam, mam tutorial, słuchajcie, tutaj są w ogóle jakieś guidy, Twilight Flavor, Delight Guide. Um, mhm. Mamy tutaj sobie charma, którego sobie oczywiście zaaplikujemy bez dwóch zda- Zjadłem go? Co jest? Zjadłem tego charma, czy co? Bez jaj. Ech. Dobra. <laughs> Eee, mhm. Tu mamy jakichś bossów między innymi. Więc widzę, że będziemy mieli czym się zająć. Słuchajcie, w międzyczasie mamy, mamy to, słuchajcie, mamy okna. Możemy przepalać dalej sobie kamień. Mm, możemy sobie dalej przepalać kamień. No, zbyt intensywnie to na początku nie będzie. Zdecydowanie nie, moi drodzy. Ja też bardzo pomalutku sobie tego Minecrafta tutaj zaczynam. Może byśmy sobie troszkę podłogę tutaj wymienili. Chociaż ja tu bym chyba wolał kamienną. A jeżeli chodzi o kamienną... No właśnie, problem polega na tym, że nie mam jak nocy spędzić. Kurcze, kurczaki. Ehm, myślę, że, że kolejne epizody okraszone będą raczej sporą ilością kopania w poszukiwaniu, w poszukiwaniu jakiegoś żelaza. Sobie tutaj troszkę wykopię dirtu już. I zrobimy sobie takie małe zejście troszeczkę.
Na pewno potrzebujemy sporej ilości kamienia, więc tutaj to nie, w ogóle nie podlega dyskusji, że, że kopanie, mm, kopanie będzie niezbędne. Mam nadzieję znaleźć żelazo, mam nadzieję znaleźć yy, może coś więcej. Może uda się, yy, może uda się znaleźć jakieś nowe, niesamowite, yy, nowe, niesamowite, słuchajcie, yy, surowce. Tak, Better Minecraft, yy, Better Minecraft stoi tym, tymi nowościami, które niezwykle mnie fascynują. Tu już mamy jakieś... Tu już mamy jakieś echo. Nie wiem, czy słyszycie to tak, jak ja to słyszę, ale ja słyszę normalnie echo. Normalnie w trakcie kopania mamy echo. Ojej, mamy pierwsze żelazo. Niekoniecznie takie, jakbym chciał. Złoże jakieś. Ale dokopaliśmy się do yy, miejsca, w którym mamy... Słuchajcie, tutaj nawet wpadające itemy zostawiają dźwięk. Nie wiem, czy to jest naturalnie w Minecrafcie, czy nie. Ale mnie to urzekło w tym momencie. Bardzo mnie urzekło, nie będę ukrywał. Mamy w ogóle zakoblowane coś tam. Łohoho! Ho, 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 yo, ho, ho. I butelka rumu. Dobra, e, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. To będzie bardzo pocięty odcinek i bardzo bez sensu odcinek. Ja wiem, wiem, wiem. Następne postaram się, żeby były lepsze. Na pewno postaram się, żeby miały więcej sensu um, i żeby nie były takie chaotyczne. Mam nadzieję, że się uda. Tymczasem, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, może jakąś sugestię, może jakiś poradnik do Better Minecraft dla mnie. E, tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia następnym razem. Na razie i cześć.